Kochanie, dlaczego jesteś taki nudny? Nigdy nigdzie ze mną nie wychodzisz. Żadnych klubów, żadnych imprez, zero zabawy. Ty w ogóle lubisz się bawić?
Przecież rozmawialiśmy o tym. Pracuję na dwóch etatach, bo moja rodzina tonie w długach. Robię to też dla nas. Chcę coś zbudować, żebyśmy mieli lepsze życie.
Mam już dość tych twoich poświęceń. Spójrz na Sarę. Jej facet zabrał ją na luksusowe wakacje. A Alicja? Jej chłopak kupił jej dom. Cały dom, Janek. A ty? Ty nawet jednej nocy nie potrafisz się zabawić ze mną.
Staram się jak mogę, naprawdę.
No to nie wystarcza. Nie chcę już być z kimś tak nudnym jak ty.
Kochanie, ale ja nie potrzebuję imprezować, jeżeli mam obok siebie osobę taką jak ty. Dla mnie to ty jesteś głównym wydarzeniem, a nie jakieś głupie imprezy.
To naprawdę słodkie, Janek. Kocham cię, wiesz?
Ja ciebie też kocham. I to bardziej niż myślisz. I postaram się znaleźć dla ciebie więcej czasu. Robię to wszystko dla nas. Proszę, zrozum to.
Rozumiem, skarbie. Kocham cię całym sercem.
Hej, jak było na imprezie wczoraj? Mam nadzieję, że się dobrze bawiłaś.
Było mega fajnie. Tańczyłam całą noc. Ale jest coś, co muszę ci powiedzieć.
Co się stało?
Ja cię wczoraj zdradziłam. Poznałam wczoraj chłopaka. Nazywał się Kamil. Przepraszam, Janek, ale on był taki ekscytujący. Sprawiał, że serce waliło mi jak szalone. Ciągle mnie rozśmieszał, płacił za wszystko. Po prostu dał mi to, czego ty mi nie dawałeś.
Ola, jak mogłaś?
On jest zabawny, lubi spontaniczne akcje i nic go nie ogranicza. A ty? Ciągle tylko praca i odpowiedzialność.
Myślałem, że jesteśmy w tym razem, że mamy wspólne plany. Całe noce nie śpię, haruję, żebyśmy mieli lepsze życie.
Przepraszam, Janek, ale to koniec. Potrzebuję kogoś, kto da mi coś teraz, nie kiedyś. Ty jesteś po prostu zbyt nudny. Przepraszam.